Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi, witam was w kolejnym już materiale z gry Pokemon Volt White dwa. I co ja wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć jedno, że od poprzedniego odcinka trochę wytrenowałem sobie Pokemony, a szczególnie dwa, i to dwa nowe Pokemony, których wcześniej nie trenowałem. Jednym z nich jest, zobaczcie, tak jest, yy, mam Hippowdona, z Hippopotasa ewoluował w Hippowdona. W sumie to jest ona, bo ma, widzicie zresztą po barwie taka szarawa, to jest właśnie, wtedy jest samica. E, ma już trzydziesty dziewiąty poziom, więc naprawdę ładny. Na czterdziestym pozna Earthquake. Fajnie byłoby, gdyby jeszcze dzisiaj e, poznała, nieprawdaż? Też tak myślę. E, właśnie Crunch, Yawn, który usypia dobry Takedown i Dig. Jak dostanę Earthquake'a, to pozbędę się Diga. Natomiast jak chodzi o drugiego Pokemona, którego wytrenowałem, to jest, tak jest, Zorua ewoluowała w Zoroarka. No i zobaczcie te statystyki, to jest Pokemon naprawdę z świetnymi statystykami. No co prawda trochę słaba obrona i specjalna obrona, ale to jest Pokemon, który jest właśnie na atak. Eee, po to jest potrzebny. On w ogóle ma ability Illusion, comes out this as Pokemon in back. Nie wiem do końca, na czym ta umiejętność polega, ponieważ jest to jakaś nowa umiejętność, której chyba wcześniej nie było. W ogóle nauczyłem go Grass Knota specjalnie na ten, e, na tą salę. Może się przydać, im cięższy Pokemon, e, tym lepiej to zadziała. A tak to wiadomo, ma Night Slasha, czyli Dark, to jest Pokemon typu ciemność, więc tak to działa. W ogóle chciałem wam <clears throat> pokazać, jak, jak ja trenowałem Pokemony, jak się bardzo fajnie tutaj trenuje Pokemony. Znaczy, no wiadomo, ja mógłbym tam na tych Audino trenować, ale ta trenerka jest świetna i sobie specjalnie jeszcze za, zawalczę z nią, żeby, żeby dostać e, dodatkowy exp dla mojego Pokemona. Ma dwa Pokemony, które dają średnio expa. O, Sandstorm oczywiście wywołuje nasz Pokemon. Skrunchujmy e, te Pokemony. Pozbądźmy się ich. Ten Pokemon ma naprawdę bardzo dobrą obronę i atak, więc on się może przydawać. Oczywiście na specjalnej obronie ani specjalnej ataku nie bazuje, no ale... O, i to jest Pokemon, za którego dostaje się mnóstwo expa i naprawdę tutaj warto na niej expić, bardzo to pomocne jest. Zobaczcie, Chansey, ile sam Aki dostanie? tysiąc pięćset, a jeszcze Zoroark dwa tysiące. Po prostu pięknie i tyle. Oczywiście z tą trenerką można walczyć za każdym razem, jak tylko zmienicie okolice. Pójdziecie do miasta, wrócicie i wszystko będzie od nowa po swojemu. Dobra, jeszcze go potem, wiecie, wytrenujemy w sali. Dzisiaj w sumie jedyne, co chcę zrobić, to, to właśnie tą salę e, zdobyć. Dzisiaj nie łapiemy żadnych Pokemonów. E, raczej e, pod tym odcinkiem, wiecie co, pod tym odcinkiem nie będę zbierał e, ników dla Pokemonów, ponieważ, e, ponieważ teraz jak nagrywam jest piątek, e, piątek trzynastego, tak, trzynastego lutego, a ten materiał zobaczycie dopiero później. Ale to dlatego, że ja właśnie mam ferie, wyjeżdżam z Łodzi i po prostu... Po prostu nie będę nagrywał. Być może nagram jeszcze dzisiaj jeden odcinek na zapas, ale jeszcze to zobaczymy, jak co z tego wyjdzie. I dlatego właśnie w kolejnym, jak coś użyję ników z poprzedniego materiału zebranych. Kurde, po co ja dwa razy z nią rozmawiam? No, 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 no.
E, w ogóle zastanawiam się, czy Zoroarka tutaj dalej e, sobie expić. W ogóle ja mam Weezinga, czekajcie, wziąłem ze sobą. Tak, Sarus jest. Wiecie co, weźmiemy od Zoroarka ten przedmiot, take. Ja sobie trochę wolę, żeby jednak Weezing się przydał. Ja wiem, że to jest Pokémon trujący, ktoś by powiedział, o, no to się naprawdę bardzo ci trujący przyda na ziemne Pokémony. No nie za bardzo, dodatkowo trujące obrywają super efektywnie od ziemnych ciosów. Ale pamiętajcie, Xarus ma umiejętność lewitacji i na niego żaden ziemny cios nie zadziała, dlatego może się przydać, może się zdecydowanie przydać. Owszem, zaraz tutaj nie było sali, nieprawdaż? Oczywiście, że tu nie było sali. Coś mi się pomyliło. Tu jest sala. Tu jest ten nasz ziom. W ogóle na czym ta sala będzie polegać? Jak to będzie wyglądać? No zaraz się pewnie wszystkiego przekonamy. To były... A tak, to były windy, to pamiętam jeszcze z White'ów, też było podobnie, o ile nie tak samo. Dobra, chodźmy sobie dalej. Co my tu mamy? Mamy gościa, który oczywiście da nam pewnie fresh water. Dokładnie, fresh water, bardzo dobrze, ziom. Przyda się, przyda się. Tak, ground type Pokemon aren't good against water type attacks. Wiem. Tak, nie lubią też e, lodu i oczywiście trawy. No nie mam ani wodnych za bardzo ciosów, ani lodowych. E, no trzeba więc bazować na tym moim, wiecie, tutaj Serperiorze, który no będzie koksił, ja w to wierzę. Dobra, pierwszy rywal. Pięć Pokemonów. No pewnie jakieś wyjątkowo słabe będą to Pokemony, ale walczę z nimi, z nim, żeby dostać właśnie za pomocą tego Pokemona, żeby po prostu szybko, to nie będzie zbyt efektywne. A jednak, a bo to jest też psychiczne, nieprawdaż? Chyba tak. Wiecie, chcę po prostu szybko wbić, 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 wbić e, czterdziesty poziom jeszcze dzisiaj. On, ten Pokemon nie lewituje, nieprawdaż? Chyba nie. Dokładnie, dostanie z Diga, jako że jest... A, sturdy, jakbym zapomniał. Ale jego ciosy są naprawdę nic nie warte, nic nam nimi nie zrobi. Świetnie. No, powoli wbijemy. Sandshrew. To jest też Pokemon, który może padnie... Cholera, minął? Można w ogóle chybić z Cruncha? Jakim cudem ja chybiam z tego ciosu? Nie wiem, użyj takedowna. Co? Co jest z tym Pokemonem? Nie mogę go trafić? Serio? No w końcu czymś walnąłem, ale to jest dziwne trochę, nie wiem. Czy ten Pokemon ma jakieś ability, że ciężko go trafić? To byłoby wyjątkowo dobre ability, aż za mocne bym rzekł. O, i czy będzie Earthquake? Tak jest, jest Earthquake, ten potężny jakże cios. Jeżeli lider będzie miał jakieś kamienne też Pokemony, kamienno-ziemne, na przykład Rhydona albo Rhyperiora, no to wtedy Earthquake się przyda, owszem. Cubone. No co, robimy zmianę. Ja zaraz sobie pójdę podleczyć Pokemony po pewnym momencie, znaczy jeszcze sobie, no na razie to jeszcze pójdziemy, wiecie, Serperiorem do przodu. Tutaj trzeba często leczyć Pokemony, nie wtopić. Ostatnio poszła mi dobrze sala Pokemon, dobrze pokonałem, udało mi się ładnie pokonać lidera. Byłem naprawdę z siebie zadowolony. O, Czubasa trzydziesty ósmy. Świetnie. O to chodziło. Tak, takie walki mi się podobają. Eee, Mhm, spoko, spoko, gadaj sobie tam co chcesz. Ja chcę tutaj czubasę wystawić, niech expi, jemu ten exp się dzisiaj przyda. Góra czy dół, idźmy na górę. Eee, I co? Tu nic nie ma niestety, to jest ślepy zaułek, rozumiem. Pewnie się takie mogą zdarzać. Ale tu już mogę... A, mogłem jeszcze do góry iść, bo to była właśnie, wiecie, możliwość przejścia na górę. Ale im więcej powalczymy z większą ilością trenerów, tym lepiej. O, masz tam Pokemon wodno-ziemny. No to takie Pokemony obrywają cztery razy super efektywnie. Więc to naprawdę nie jest problem. Z szybkością Czubasy jest bardzo duża szansa wszystkie pokonać. Piloswine. Lodowo-ziemny. Hmm. Co damy na lodowo-ziemnego? Lód, ziemia, lód, ziemia. Kesebi, o który walnie swoim walecznym ciosem i rozwali go w trymiga. Oby, oby, Force Palm. Super efektywny oczywiście. Ale no niestety nie aż tak dobry. A jego ciosy niezbyt efektywne, aczkolwiek kryt, więc no cóż. Not bad, not really bad. Xarus, ty tam sobie exp. Quagsire, również wodno-ziemny Pokémon, czyli również świetnie to zadziała. No a dzisiaj trzeba, trzeba sobie poradzić z tą salą. Ogólnie sala ziemnych Pokemonów raczej uważam, że nie jest taka zbyt problematyczna. Gligar w sumie mogłem zmienić, bo on jest też latającym Pokemonem, dostanie normalnie z tego ciosu, no ale póki nie ewoluuje, to widzicie, nie jest zbyt silny, szczególnie że kryt się trafił nam. Na moje szczęście. Okej, dobra, gadajcie sobie tam co chcecie, ja nie myślę nawet o was, ponieważ chcę jak najszybciej. LOL! To takie długie, tak się zdziwiłem trochę. Na razie sobie pozwiedzamy tutaj, co tutaj właściwie jest, ile tutaj można przechodzić. Strasznie duża ta sala, zaprawdę. Jakaś taka jaskinia wręcz. A i tutaj tylko, tylko trener, bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że trafiłem na zwykłego trenera. O, Golett, to jest chyba tylko ziemny Pokemon. Nie, to jest ziemny duch, tak, teraz mi się chyba przypomniało. Chyba ziemny duch. Tak mi się wydaje, nie mam pewności, jak mówię, są te nowsze Pokemony. Gastrodon. No, on ma jeszcze stalowy podtyp, nieprawdaż? Chyba tak. O ile to jest... Tak, Gastrodon to na pewno ten Pokemon, o którym myślę. A nie, to jest ten, Boże, mi się pomylił. Z kim mi się on pomylił? Wiecie, z tym takim stalowo-ziemnym, czy tam kamiennym, Boże, no przecież. Ale, ale fail. Dobra, mam nadzieję, że sobie poradzisz z tym Pokemonem. Ice Beam. No niezbyt efektywny na stal. Niestety to nie był dobry pomysł. O, a my kryta strzelamy. Doskonale. Ksesebi <clears throat> też, bądź blisko czterdziestego poziomu, to już jest nieźle. Vibrava. E, czy on ma już podtyp smok? Chyba tak. Jeżeli ma podtyp smoczy już, bo zawsze mi się myli. Tak, Vibrava już chyba już ma podtyp smoczy, tak mi się zdaje. Zaraz się przekonamy. E, tak, ma podtyp smoczy, dobrze myślałem. Pięknie. Ładnie idzie, ładnie idzie, naprawdę ładnie idzie. E, dobra, ja na razie chcę przejść całą salę, potem już może na koniec dopiero wrócimy się e, i pójdziemy do lidera. Raczej tak.
Tu jest jeszcze do góry, tu pewnie jakiegoś innego trenera spotkamy. Jezu, jakie to jest długie. Na serio, to jest tak długa sala, tak wielka. Tu jest jeszcze kilka pięter, więc no, będzie dużo można pewnie spotkać przeciwników. Gliscor, o! O, latający Pokemon może nam dużo zrobić, taka prawda. Może zleech seeduj go na początku. Yy, Ice Fang jeszcze ma lodowe ciosy. O, jeszcze krytem mnie walnął, pięknie. Życie bywa okrutne. Dobra, Leaf Blade'uj. Oj, też walnęliśmy kryta, no ale u, przetrwaliśmy to. A no, zaraz nie kryt, wiadomo. Spoko. No to kończmy to. Gliscor tutaj powinien się pokonać mojego Pokemona, ale no nie udało się. W ogóle czy Xaros wbił chociaż jeden poziom? Od czasu, kiedy on tutaj już tyle expa dostał. A tak, chyba wbił. Nie zauważyłem nawet. Tak, na pewno wbił. Gdzie możemy tu dalej chodzić? W lewo możemy. Dalej w górę. O, tu jest zejście jakieś na dół. Spoko. Czyli nie trzeba będzie może koniecznie windą tam gdzieś... Czy może winda do góry kieruje? Nie wiem, jak to będzie, zaraz się pewnie przekonamy. O, zobaczcie, bo tu jest winda. Spróbujmy nią gdzieś przejechać. LOL! A, nie chciałem przejść, ale no dobra, to tak jakoś tylko podnosi. Hmm, gdzie dalej? Teraz idziemy na dół. A nie, teraz znów na górę, czyli... A, tu już byliśmy. LOL. A, tu jest kolejna winda. Czekajcie, trzeba będzie tutaj zaraz to wszystko poodkrywać. Ej, nie ogarniam tego. A, bo to może tylko w określonych miejscach. A, bo ja nie mogę przejść. Muszę to obczaić, na czym to tak właściwie polega. Bo szczerze nie, nie do końca wiem. Dobra, tu już podkrywamy sobie te obszary, których tutaj nie byliśmy. O, jest kolejny. Spoko, może być. Walczmy, walczmy, walczmy. Znów cztery Pokemony. Wishka to jest na pewno wodno-ziemny Pokemon, więc też obrywa super, cztery razy super efektywnie od trawy. No, takie Pokemony na liderze by mi się spodobały. Kamperut, cholera, to jest już ziemno-ognisty, więc tutaj użyjemy tego Pokemona z Earthquake'iem. Powinien go, no może nawet nie na hita, no chociaż może na hita. Zaraz się przekonamy. Użyjmy Earthquake'a, super efektywny, a jednak na hita, zobaczcie, Akipel jest naprawdę potężny. Hipopotas. No cóż, one mają dobrą obronę, więc już wiem, że nie warto atakować... Yy... A, to jest Hipopotas w ogóle, no, no ale już myślałem, że Hipopozon, pomyliło mi się. No, no to Hipopotas to i tak nie jest najmniejszym problemem. A, widzicie, moje Pokemony coraz silniejsze, Xarus coraz silniejszy. Oj, zapomniałem, że mój Pokemon też obrywa od e, tego... E, wiecie, wiecie, Sandstorma. No ale jakoś idzie, jakoś idzie. Trochę ich już pokonaliśmy. Spoko, spoko, ziomuś, nie mam czasu z tobą rozmawiać. Muszę obczaić, jak tutaj mam chodzić, bo to jest chyba inaczej troszeczkę niż to było w tych właśnie zwykłych white'ach. Muszę to obczaić, muszę się dowiedzieć, o co tu chodzi. Tu jest kolejna winda, może ta winda jest jakaś bardziej pożyteczna. No muszę obczaić, o co z tym chodzi. No i co?
Może to chodzi o to tylko, żebym widział obszar. Bo zobaczcie, spróbuję przejść i mnie już od razu podnosi w dół. To jest trochę bez sensu dla mnie. Czy to jest tak jakbym tylko po to, żeby zobaczyć, ile się widzi. Serio. A tu jest możliwość... A nie, czekajcie, tutaj jest ten koleś, dobra. Olejmy go. E, przejdźmy tutaj. A tu, je, a tu będzie zejście na dół. Tutaj też. Spoko, to już się możemy tu wybrać. Spróbować zejść gdzieś na dół. A nie, bo to nas z powrotem tu przenosi. E, a spróbujmy jeszcze raz tam. Trzeba jakoś na dół zejść. O, tutaj chciałem. Lol, czy jesteśmy w jakimś nowym obszarze? Spoko, chociaż tyle. Znów jesteśmy w nowym. Myślę, że idę w dobrym kierunku, że o to chodziło od samego początku. O, mamy go. Ale idziemy stąd. Ja nie chcę z nim walczyć, póki nie uleczę Pokemonów, wszystkie ruchy mi się nie przywrócą. Nie ma sensu zbyt wcześnie tak gnać tam. Już wiecie, na zbicie. Nie ma sensu, nie ma sensu. Najpierw podleczymy się, już całe to przejrzałem, całą mam. A te windy to są tylko po to, już zgaduję, żeby wszystko odkryć. O, jeszcze znalazłem jednego trenera, świetnie. Będzie dodatkowo punkty expa. Bardzo. O, Nidoking, cholera. Dobra, Czubasa już się poświęci, już niech tu zginie, ale go osłabi trochę. To jest też trujący Pokémon, oprócz tego, że ziemny. No, Earth Power nas na pewno załatwi. Co z tego, że niezbyt efektywne, skoro silny cios. E, dobra, Aki kropka P L. Może kolejny będzie Nidoqueen, zaraz się przekonamy. E, no bo skoro... O fuck, Ice Beam! No, zapomniałbym, że ten Pokémon może dysponować rzeczywiście takim ciosem. To co, Zoroark, jeszcze ty nie pokazałeś swoich... Co? Xarusa wysłałem? Chciałem Zoroarka. Lol. Ej, nie! Ej, what the fuck? E, wysłałem Zoroarka, są ciosy Zoroarka, a mam Xarusa. Co się kurwa dzieje? Ja wiem, że ten Pokémon może zmieniać postaci, ale czy to jest normalne? Czy to jest jakiś agility? Nie, nie będę się chciał napędzać. Keep old moves. Ej, to jest dziwne. Serio. Nidoqueen. Spoko, ale czy wy też nie uważacie, że to jest zajebiście dziwne nawet? Jak dla mnie to jest takie. O, a, iluzja zniknęła. Tak, czyli to tak działa. Ja pieprzę, co tu się dzieje? E, może Night Slasha, twój cios w końcu. Not bad. Czy cię zabije? Nie zabije cię, no bo po co używał Shadow Balla, który jest nieskuteczny na Zoroarka. Ej, ale nie wiedziałem, że takie coś w ogóle, czyli to jest ta iluzja. Czyli, a, bo to ja rozumiem, że przeciwnicy wtedy widzą normalnie i ja już ogarniam. Myślą, że to jest Pokémon trujący, czyli o to chodzi. Zajebiste, naprawdę zajebiste, świetne nawet. Eee, że przeciwnicy myślą, że to jest Weezing i atakują, wiecie, myśląc, że o, to jest trucizna, a go walną mocniej, a to się okazuje, że to wcale nie był Pokémon trujący. Tylko to był Pokémon typu ciemność. Nie wiem, zaatakowali na przykład ziemnym ciosem, myśląc, że będzie git. Kurde, gdzie tu jest zejście? Ej, którędy ja przyszedłem? A przecież to była winda, lol. Czy ja chyba tędy przyszedłem, prawda? Tą windą. Tu któraś nas musi... Nie.
To nie była tam? Skąd ja przyszedłem? Jasna cholera, już nie pamiętam, skąd ja tutaj dotarłem w ogóle. To nie była ta winda tutaj gdzieś? A, tu było... Tak, tu było to zejście, to nie było windy. Już pamiętam. Tu jest winda dopiero. Okej, moi drodzy. Nie mam pojęcia, jakimi Pokemonami dysponuje lider. Taka prawda. Zero przygotowania z mojej strony. Nie zrobiłem tutaj żadnego wywiadu tego otoczenia, co on może mieć za Pokemony. No ziemne, no ziemne, no ale no wiadomo, że ziemne, no ale jakie ziemne? Czy wystawienie Serperiora jako pierwszego e, Pokemona będzie dobre? Czy może jednak nie? Nie mam bladego pojęcia. Zaraz się przekonamy, zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Oby nam się to opłaciło i obym tego nie zawalił. Ostatnio dobrze idzie, te walki mi coraz lepiej idą. Wiecie, powracam do Pokemonów i jest coraz lepiej, więc good, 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 really good. Zobaczymy, kogo on tam będzie miał. Ja zgaduję, że to będą, na pewno będzie Hippowdon. Takie jest moje obstawienie. Widzieliśmy Hipopotasa, ale jeszcze nie widzieliśmy w tej sali Hippowdona. Dlatego też właśnie mój pomysł, że jednym z Pokemonów lidera będzie na pewno Hippowdon. Czy tak będzie na sto procent? Przekonamy się. Ja uważam, że raczej na pewno tego Pokemona możemy e, zobaczyć. Trzeba było całkiem w tą stronę iść jakoś, tak? Czy gdzie tu były te schodki? Już nie pamiętam. Albo na górę jednak. Nie, chyba na górę trzeba. A, dojdziemy tam zaraz. Nie, ja jestem wręcz przekonany, że to będzie Hippowdon. Możecie sobie już zgadywać, jakie to będzie, kto to może być jeszcze. Ale ja myślę, że Hippowdon to jednak Pokemon taki, że no na pewno. Kto dalej? Może jakiś właśnie Rhyperior? Rhydon? No coś z tych Pokemonów mogłoby być. To byłby niezły wybór. No i co? Już jesteśmy tutaj. Cholera, trochę się stresuję. Ile możesz mieć Pokemonów? Jak się nazywasz w ogóle? Eee, a, to jest taki, wiecie, cowboy, taki akcent. A, czyli on nawet się nie przedstawia, po prostu Clay. Tak, Clay, już teraz sobie przypomniałem. Uff. Pięć Pokemonów. Leader Clay. Widać, prawdziwy. Oj, oj, oj. Krokodile. No, niebezpieczne. Atak mi obniża. Dobra, zleech seedujmy go. Sandstorm. Not good, not good for me. Ale on tracić będzie życie, my będziemy sobie przywracać, ale mnie też Sandstorm będzie obijać. Co, może Coila? Może spróbujmy się zboostować. Crunch. Crunch nie taki dobry. Jak mnie teraz nie walnie czymś mocnym, to bym spróbował się zaraz podleczyć też dodatkowo. On mnie też leczy oprócz tego. Yy, Crunch kolejny. Coraz mniej skuteczny, jak oczywiście wiecie. No bo jednak obrona się zwiększa. Dobrze, dobrze. Jak dobrze pójdzie, to ja się nieźle zboostuję, ale byłyby ja, jakbym wygrał jednym Pokemonem, znaczy ja bym może chciał za dużo. Dobra, teraz się podleczę, bo się boję jakiegoś kryta albo zmiany ciosu na inny.
Eee, ale nie jest źle, nie jest źle, już dwa razy tego użyłem. Jest, powiedzmy szczerze, bardzo dobrze. Hyper Potion, Crunch kolejny, no widzicie. Ale co on nam obniżył? Chyba... A Crunch chyba obniża specjalną obronę, więc to nic groźnego dla mnie. Eee, o fuck, i to jest właśnie kryt. A on obniża zwykłą obronę jednak, cholera. A Crunch omija wszystkie te podnoszenia sobie statystyk, dlatego jest tak... Znaczy Crunch, Boże, kryt, co ja gadam. Jak się walnie kryta, to to chociaż nie wiem, jakbyście sobie podnieśli obronę, to i tak wam to nic nie da, dlatego trzeba, trzeba uważać. Dobra, no come on, ja jeszcze się skojluję raz, ja cię jeszcze załatwię, on sam zginie. O ty gnojku. Pomyślał. Naprawdę pomyślał. Też użył Hyper Potiona, nie tylko ja używam go, bardzo dobrze. A teraz Leaf Blade i jeden hit i leżysz. O kurde, poobniżał nam trochę tę obronę niestety też trzy razy, chociaż ja ją sobie podwyższyłem z cztery albo pięć. Pięknie, Xarus też level up. Nidoking. Czy, ale czy jakiś Pokémon, który jest wolniejszy od Czubasy, ma teraz szansę? Ludzie, to jest easy walka, to będzie najłatwiejszy lider, z jakim walczyłem. E, a to dlatego, że tak świetnie to zrobiłem. Cholera, Claydol. Czy to jest Pokémon, który jest odporny na... A nie, Boże, bałem się, że on też lewituje. A całe szczęście nie, ej, to jest najbardziej easy walka. I pokazałem w ten sposób, jak Czubasa potrafi być silny. Air Balloon, trzeba go najpierw walnąć, tak? A będzie lata. Nie, dobra. A no tak, przecież tutaj no naziemne by nie działało. Dobra, ale cały czas nie widziałem Hippowdona, czyżbym się mylił? Ej, serio, nie ma Hippowdona, ale jazda. I ostatni Pokémon to jest chyba wodnoziemny, więc oberwie cztery razy super efektywnie. Ludzie, jaka easy walka. No, co, nie, nie zabiję go na jednego hita, zabiję go. Obniżył mi tam chyba siłę, ale, ale to było easy. Explosion, dobra, bo przez przypadek, powiem wam, tylko przez przypadek oduczyłem się, yy, wiecie czego, Self-Destruction. Mam Haze'a, który obniża, jest spoko, ale jednak uznałem, że będę wolę, wolę jednak Explosion. Będę robić yy, z mojego Pokemona taką żywą bombę chodzącą. Ale się cieszę, ale się cieszę, ale mi się to udało. Pięknie to wyszło. Naprawdę, pokazuję w ten sposób, jak jeden mój Pokemon dobrze poprowadzony w walce jest w stanie zniszczyć bez większego problemu. No, co prawda po Hyper Potionach wiem, że na zwykłej walce, e, Wi-Fi na przykład, kiedy nie można używać, to byłoby ciężkie, no ale ja walczę sobie single player, mogę sobie na to pozwolić. E, co dostajemy za cios od ciebie? Powiedz mi. Earthquake. Po co wbiłem mu ten czterdziesty poziom? I tak mogę teraz każdego Pokemona <laughs> nauczyć Earthquake'a. O, co jest? Co się dzieje? Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy, stary? Odprowadzisz mnie do wyjścia? Pokażesz mi drzwi? Taki zły będziesz? O, czyli teraz wychodzimy stąd w ten sposób. Eee, Okej. Czyli co, on idzie sobie. Zgaduję, że jeszcze go pewnie gdzieś spotkam. Pewnie tak. O, rozmawia z naszym znajomym. O tak, no bo on czekał, aż go pokonam. Tak, też mam odznakę. A tu, czyli on ją też wcześniej zdobył. Nie, nie, jakoś go nie słuchałem w poprzednim materiale. Um. Mhm.
Ale o co chodzi? Tak, on cały czas z tym swoim Purrloinem. Boże, człowiek Purrloin. Um, ale spoko, ma cel, to niech go realizuje. Uh, what's the reason why you, uh, why have you forgiven Team Plasma? A właśnie, bo on przebaczył Team Plasma. No tak, no bo oni wtedy wszyscy ci liderzy walczyli z nami, pamiętacie? No tak, wszyscy się mogą zmienić, ale no, wiesz, tylko połowa Teamu Plasma się zmieniła. Tak, on chce dalej walczyć z Team Plasma. World Tournament. Tak, on mówi nam o tutaj, bo tutaj nie ma, wiecie, ligi, czy tam elitarnej czwórki, to są Mistrzostwa Świata, z tego co słyszałem właśnie. W sumie może fajne, może nie, zależy kto co lubi. Dobra, udało nam się go pokonać, mamy odznakę, zresztą mogę wam już pokazać moją kolejną odznakę, jakże piękną. Eee, o, jeszcze tylko trzy. Nice, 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 nice. Kolejna trenerka, z tego co wiem, ma chyba Pokemon typu latającego. Eee, jeden będzie, ta ostatnia liderka ma smocze, a przedostatni nie wiem, lodowy może, nie pamiętam dokładnie. Nie pamiętam dokładnie. W ogóle cóż, ja się bardzo cieszę, że udało nam się zrealizować dzisiaj ten cel zdobycia tej odznaki. Naprawdę bardzo się cieszę, przyznam. E, nie zamierzam nigdzie dalej iść, tylko tak sobie zobaczę ten obszar, czy to jest ten, co ja pamiętam. Nie, to jest coś innego. Wydawało mi się, że to będzie coś innego, ale może mi się już myli. W każdym razie, moi kochani, to tyle na dzisiaj, więc y, widzimy się już za niedługo, mam nadzieję. Jak mówię, mam ferie, nie wiem dokładnie, czy nagram kolejny zapas jeszcze dzisiaj, czy jednak dopiero jak wrócę. Nie mam bladego pojęcia. Mam nadzieję, że wam się jednak podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie. No, no i cóż, i to tyle. Tak więc cześć i czołem i na razie.